Nie ma się o nich żal, bo wielokrotnie kiełbasy.
I don't know where we get about bucket.
We're ready to go. Look at that. Okay. Oh, grab the bucket. Don't forget your bucket.
My idziemy do lasu, żeby spróbować dostać ryże i maślaki.
Maślaki? No to chodź, to weźmiemy nasze wiaderka i zobaczymy, co znajdziemy.
My też tutaj mamy troszkę, my też mamy troszkę tutaj
To są nasze podgrzybki, tak?
możecie widzieć.
To są podgrzybki.
Ja też chcę pokazać moja zielona sos.
Szyszka. Wspaniale, no to chodź, idziemy w las. Okej.
Good morning to you.
Dzień dobry.
Good morning to your school
Witamy na 12. pikniku.
w Belanglo Forest.
Tak, grzybobranie organizowane przez Polską Szkołę w Randwick.
U nas.
Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, naprawdę nam dopisała.
Ale niestety stroną ujemną tej pogody jest to, że nie ma wiele grzybów.
<laughs> Wszyscy jak na razie się zjeżdżają, to są jeszcze wczesne chwile naszego pikniku. Dzieci podążyły już łowić raki. Jest bardzo wielkie zainteresowanie łowieniem raków dzisiaj.
A powiedz jeszcze dlaczego?
To ty powiedz.
Organizujemy rokrocznie konkurs na najcięższego grzyba i najcięższego raka, więc zainteresowanie jest podwójne, bo można wygrać nagrodę. Niedużą, ale nagrodę można wygrać.
Tak, nie mieliśmy jeszcze żadnych zgłoszeń na raki, ale jeden grzybek już został zważony.
Już został, ile ważył?
40 gram. Także malutki, malutki, no.
40 gram. Malutki, za dobrych czasów wygrywały te po pół kilo, <laughs> jak były duże, duże wysypy grzybów.
Serdecznie zapraszamy tych, którzy nie dołączyli do nas w tym roku.
To teraz dzieci wszyscy.
Niech żałują.
Serdecznie <laughs> zapraszamy w roku 2016, bo będziemy tutaj na pewno na koniec pierwszego okresu szkolnego. Jak co roku, będzie to nasz 13. rok. Mamy dzisiaj ponad 200 osób. To jest nasza rekordowa, rekordowa liczba osób i na pewno będziemy mieli świetny czas.
Więc rekordowo.
Pięknie spędzona niedziela.
Ale zawsze mamy bardzo dużo chętnych na grzybobranie. Przypomina to naszą polską tradycję. I piknik ten jest niesamowicie wspaniałą imprezą, którą pamiętają nawet nasze dzieci, które zaczynały tu szkołę 12 lat temu.
Właśnie, mamy tutaj wizytówki naszej szkoły, które są produkowane co kilka lat i w tym roku chyba powtórzymy ten pomysł. To może w przyszłym roku już będziemy z nowymi fartuszkami.
Z nowymi fartuszkami, tak.
Because it was a lot of rain. 10 days or 14 days was raining, but still warm. And that guy said this was they were growing under his wheel.
No, dzisiaj będą serwowane kiełbaski z polskiego sklepu od pana Narela. Cebulkę przysmażymy. Do tego będzie bułeczka, napój i pączuś.
But it's a Polish beer. That's all. <laughs> Beer, Polish beer.
Nie, Polish beer.
Fajnie tu na pikniku, co roku przyjeżdżam. No, kiełbaski takie wspaniałe, że aż dwie miałam. <laughs> No fajnie, pogoda się udała, grzybki też rosną, tylko nie możemy ich znaleźć. <laughs> No bardzo fajnie. Zapraszam wszystkich, którzy mogą tu przyjechać. Bardzo relaksująco jest, świeże powietrze.
Yeah, it was good fun. We put some meat in a stocking and chucked it into water, and really, really good fun. Yeah.
There might not be many mushrooms or yabbies, but it's still really good to like hang out with people and other Polish people. So it's that sense of community, which is really nice. And yeah.
Same rydze. Same rydze. Takiego grzybobrania to jeszcze nie było, szczerze mówiąc. Bardzo obfitego. Śliczne. Dziewczynki bardzo się starały.
Bardzo.
Mamy grzybki. Przywieziemy grzybki do domu.
Zbieraliśmy grzyby. Tutaj można widzieć, że my właśnie
I jakie udało nam się znaleźć?
My dostaliśmy rydzy, podgrzyby i może takie dziwne.
I takie dziwne, które nie bardzo wiemy, co to są, ale wyglądały bardzo ładnie. O tak?
No.
No.
A są to prawdziwe grzyby?
A najprawdziwszy na świecie.
Dobre.
Najprawdziwsze na świecie te grzybki.
Nietrujące.
Nietrujące? Tego nie jesteśmy pewni akurat, bo te to po prostu się na nich nie znamy. Ładne, ale żółte, tylko nie znamy się, więc to będą na pokaz, natomiast te to będą do jedzenia, na kolację.
Proszę.
Znaleźliśmy tylko jednego grzyba, co i tak jest podobno dużym osiągnięciem, ponieważ reszta ekipy nie znalazła niczego. Ostatni raz tutaj byliśmy 4 lata temu i wtedy zebraliśmy całe kosze grzybów. Dlatego jesteśmy troszeczkę rozczarowani. Przyjechaliśmy z Central Coast, mieszkamy niedaleko Gosford.
Ja mieszkam z Hornsby.
A Łukasz mieszka w Hornsby.
Ale generalnie podoba nam się, ponieważ możemy spotkać Polaków, porozmawiać z nimi i zjeść polską kiełbasę. A pozdrawiamy! Przyjeżdżacie! Cześć! Eryk! A to jest przyjaciel rodziny, on nie jest Polakiem.
Jeszcze.
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze.
Ale my wszystko robimy, żeby
Fantastic.
się robił.
Are those edible?
Ale on nawet chodzi do polskiej szkoły. To jest bardzo, bardzo dobrze wiedzieć, że jest taki człowiek, hej, który się uczy polskiego i urodził się w Australii, jego cała rodzina jest z Australii, ale jest dużym pasjonatem polskiego. Yeah, and you need to be careful because if it does, you know, you can
Very bruise it. And then goes green <laughs> very soon, yeah.
Yes, yes, so you need
Yeah. So there's that type and there's one other type.
Today is a great community event by the Polish School of Sydney. As a president of the New South Wales Federation of Community Language Schools, it's an honour to come to this community event. 200 Polish people took the time to come and enjoy the forest and family time and most importantly, Polish community time. It gives the kids an opportunity, the students, to mix with their families and their friends in something very traditional like mushroom picking, which is a typical Polish activity, and it brings the whole community together in a great atmosphere of friendship and pleasure.
And again, the hard work of Zbyszek Sabota and Magda and Gosia from the Polish School of Sydney. Congratulations.
Thanks, Albert. That was the 12 times we've done it already, and probably this one was the record one because it was at least, it's very hard to pick them for the picture, but we sold more than 200
Tickets.
tickets, which means that at least 200 people came in. So, well, see you next time. See you next year.
Yeah, and great community spirit, and that's what more communities like the Polish community should be doing to encourage the maintenance of their language.